Piotr Wawrzyniak po imponującym zwycięstwie dzisiaj nad Aresem Błeszyńskim. Drżałeś chociaż przez chwilę, bo rozcięcie na początku i wyglądało tutaj, że walka nie układa się dobrze dla ciebie na początku.
No to tym pierwszym rozcięciem, to był chyba high kick, zaskoczył mnie troszkę, nie powiem, że nie. Nie był to mocny cios, ale czułem, że już mi ta skóra pękła na czole i widziałem tak intensywnie, że mi krew leci. Tam jak w tym parterze się znaleźliśmy, to już <laughs> widzę taka kałuża, mówię oj, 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 że trzeba troszkę przyspieszyć, bo się troszkę zacząłem bać, że może to lekarz przerwa. Nie widziałem tego, jak to wygląda i mówię, chyba jest głęboko, bo tak dosyć intensywnie z tego leciało. No i mówię, że chyba będzie lepiej, jeżeli to się to szybciej skończy, no bo gdzieś wiadomo tymi ciosami by mi to mógł naruszyć jeszcze bardziej i nie wiem, w sumie jeszcze tego nie widziałem, ale no prawdopodobnie no pewnie mogłoby się to skończyć lekarzem, nie?
Słuchaj, zniosłeś presję kibiców, bo jednak tutaj ta spora grupa kibiców przyjechała, mocno dopingowała Aresa i trzeba było to znieść. To było dla ciebie takie inspirujące, że trzeba postawić się nie tylko Aresowi, ale jeszcze tutaj temu dopingowi fantastycznemu w wykonaniu jego kibiców.
Nie, no fajnie, fajnie, że tylu kibiców przyjeżdża, wiadomo, kibicują, wspierają swoich. Jest to taki sport, to fajnie, ten doping zawsze pomaga. No mnie to nie rusza tak naprawdę, ja nawet bardziej mnie to motywuje, można powiedzieć, jeżeli jest taka publiczność przeciwko mnie, jakby można to powiedzieć. No, szkoda tylko, że było fajnie i na końcu tam jakieś brzydkie słowa zaczęły lecieć, no to już takie trochę niesportowe zachowanie, no ale no to emocje i wiadomo.
Ale to rozczarowanie, które kibice przeżyli, a dla ciebie to chyba jest tak naprawdę nic wielkiego, gdzieś tutaj jednak obrona pasa chyba jest najważniejszą rzeczą, która ci się udała i zrealizowałeś plan w 100% niemal.
No dokładnie, przywieźliśmy pas z Poznania i pas wraca do Poznania pod mój telewizor, ma swoje specjalne miejsce i tam będzie leżał.
Słuchaj, zapytam ciebie, bo ta sytuacja też, widziałem, że włączył ci się ten instynkt zabójcy w momencie tej ostatniej akcji z tym ciosem, tak? Bo była tam Ares, widać było, że rozpaczliwie też szuka tlenu gdzieś i możliwości.
Łapał siatki, łapał siatki.
Tak, łapał siatki i chyba chciał zmienić obraz tego pojedynku w jakiś sposób, a nie szło tutaj w tą stronę. Ty wiedziałeś, że to jest ten moment na zakończenie?
Już czułem wcześniej, jak dostał kolano i po kolanie tak uderzył głową, tak potylicą uderzył o matę i mówię, już wtedy widziałem, że tak zrobiło to na nim wrażenie i to chyba było po tej akcji, od razu potem wstaliśmy do góry i była już ta akcja końcowa i to już tak mi się wydaje naruszyło go, że już tak nie wiedział chyba, co tam jest grane, nie? I potem już tylko kropka nad i.
Słuchaj, to co rzucało się, bo jeszcze wrócę do walki samej, to co rzucało się w oczy, to twoja naprawdę świetna dyspozycja fizyczna, bo było widać, że tą siłę, tak naprawdę nie wiem, czy w jego przypadku zrobienie, pójście do kategorii wyżej z tych 77 kg było opłacalne, bo w starciu z tobą było widać, że jednak odstaje tutaj w pewien sposób. Szybkość ok, wszystko technika, wiele rzeczy się poprawiło, ale jednak fizycznie ty górowałeś.
No to są lata judo, lata na macie zapaśniczej spędzone, no to jest taka siła, której się nie da wyrobić na siłowni. I to zapaśnicy czy judocy wiedzą, o czym mówię. No nie wiem, no ogólnie jak tak się siłowaliśmy, to nie czułem jakiejś tam wielkiej dysproporcji, nie? Ogólnie, że i z tego parteru dobrze wstawał i widać, że też naprawdę dobrze się przygotował do tej walki, bo wyciągnął wnioski z tego naszego pierwszego pojedynku, trochę inaczej zaczął kopać, tego wtedy nie było, te high kicki, obrony tych obaleń też zaczął wstawać od razu, trochę inaczej niż ostatnio. No widać, że solidnie się przygotował, nie, do tej walki, że naprawdę tam był progres.
Piotrze, dedykacja tej walki, dla kogo ewentualnie, dla kogo podziękowania?
Dziękuję całemu mojemu klubowi, trenerom, to jest Bartek Jezierski, Arek Kordus, Tomaj, Michał Pietrzak, Mariusz, Cinek, wszystkim chłopakom z klubów, Damianek jeszcze, który na KSW też wygrał ostatnio. No, wszystkim, którzy mi dobrze życzą, moim sponsorom, Fit Day Catering, Francesco Marmi, no, to wszystko.
Bity. Nie wszystkich spamiętał.
No, już tak nie przywiązuję do tego uwagi, bardziej to na internecie robię.
W takim razie gratuluję jeszcze raz wygranej, fantastyczna wygrana, obrona pasa. No i co, czekamy na kolejne występy, bo dość rzadko ostatnio występowałeś, no mam nadzieję, że będą częściej te pojedynki.
No też mam nadzieję, że jeszcze przed wakacjami coś by się udało, zobaczymy. Liczę, że teraz już będzie dobrze.
A tutaj wiesz co, jeszcze tak na marginesie kończąc, usłyszałem od kogoś, kto zna się na MMA, że to jest aktualnie najlepszy polski zawodnik wagi średniej.
<laughs> Nie, to już ktoś tam przesadził, to jest dużo.
Jak?
To jest, no może tam gdzieś czołówka, ale jest dużo mocnych. 8-4 akurat w Polsce jest mocno obsadzona. Ten top jest naprawdę... O, dziękuję.
Ale zamieszałbyś jeszcze, ale zamieszasz.
Top w kategorii średniej. No coś tam planuję, nie? Jeszcze pomieszać, no zobaczymy.
To w takim
Jeszcze nie jestem taki stary, więc jeszcze trochę mnie zobaczycie.
razie dziękuję bardzo jeszcze raz, gratulacje.
<laughs>
No i co, do zobaczenia kolejny raz.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo, do zobaczenia.